Odpalanie ciapka dwa. Widzisz? Widzisz, niedoimcze szrun? Jeden z drugim, nie mówię tylko, nie mówię do kociska, tylko do, do innych znawców tematu, którzy się ze mnie tak nabijali na ostatnim filmiku z odpalania. Kurwa mać. Trzeba dupę czymś kurwa potem. Oczywiście jak będzie jeszcze zimniej, to ciapek pójdzie do do, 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 gdzieś do budynku, nie? Że grzeje długo świecami, to grzeje, co was to obchodzi, ale pewnie, że prawdopodobnie zapali lżej, jak wasz Passat T D I. Jeszcze muszę pokazać gościom, specjalistom od pary, jak, że, że para z tłumika pójdzie. Gówno powinno kogo obchodzić, ile ja go grzeję. I czym grzeję? Oczywiście zobacz, tu nic nigdzie nie ma podłączono, nic. To będzie filmik taki dla wszystkich znawców tematu. I co znawcy tematu? Teraz czekamy, aż para pójdzie. Zobacz, przyjrzyj się. Baranie jeden z drugim. Widzisz? Czy nie? Teraz to podłap. Wtedy też tak samo był zapalony. O, co jak kapie woda, tylko wtedy może nie było tyle pary, no. I co? A teraz dla tych wszystkich, co mnie wtedy nie wierzyli, zapraszam do wywalania gnoju do mnie. Który ma jajca przyjść wywalać gnój do mnie, no? Teraz. Wtedy zapaliłem, wysiadłem i wyłączyłem, nie? Masz się przyjrzyj, panie para. Jeden z drugim. Dobra, na razie wam. Myślę, że zobaczyliście, jak to było.